Znakomity iPhone pod względem fotograficzno-filmowym, którym zrobisz imponującej jakości zdjęcia. Doskonałe, tak jak aparatem cyfrowym. Możesz bowiem robić tu zdjęcia w pełnej rozdzielczości w Apple ProRAW, a także rejestrować treści w Apple ProRes w bezstratnej jakości, idealnym do dalszej postprodukcji. Masz tutaj znakomitej jakości nagrywanie wideo w cztery K w sześćdziesięciu klatkach, absolutnie szlagierowe. Cały iPhone piętnaście Pro w kolorze ciemnego tytanu. To urządzenie w kompaktowym wymiarze, ma sześć przecinek jeden cala, idealnie leży w dłoni. Operujesz na nim na ekranie O L E D-owym wysokiej rozdzielczości ze wsparciem technologii H D R dziesięć Dolby Vision, ekran ze znakomitymi kątami widzenia oraz perfekcyjną jasnością. Jest tu również odświeżanie sto dwadzieścia hercowe dzięki technologii L T P O, a napędzane jest przez Apple A siedemnaście Pro dopakowane ośmioma gigabajtami pamięci RAM i system iOS, który jest tutaj perfekcyjnie zoptymalizowany. Ten telefon to również mistrz pod kątem wydajności. Masz tutaj potrójny system obiektywów. Główny sensor tego telefonu to czterdziestoośmiomegapikselowa jednostka. Jest też skaner LiDAR, głośniki stereo, N F C dla płatności mobilnych i mocna bateria trzy tysiące dwieście siedemdziesiąt cztery miliamperogodziny z szybkim dwudziestowatowym ładowaniem. Sam telefon jest w polskiej dystrybucji w stanie idealnym z pamięcią o olbrzymiej pojemności pięćset dwanaście gigabajtów za trzy i pół tysiąca złotych w Lux Shopie Szeligowskiego jeden z możliwością pozostawienia starego sprzętu w rozliczeniu i obniżenia ceny tego produktu.